Dzień dobry, witamy na obywatelskiej uroczystości patriotycznej z okazji siedemdziesiątej rocznicy zdobycia Koszalina. Dla Koszalina jest to data ważna, dlatego że od czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Koszalin stał się polski. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość, obywatelska uroczystość patriotyczna organizowana jest jak co roku przez Koszaliński Komitet Obrony Lewicowych Tradycji. Nawet w naszym mieście jest ulica o nazwie czwartego marca i bez ofiary krwi tych dwustu osiemdziesięciu trzech żołnierzy radzieckich pochowanych na tym cmentarzu nie moglibyśmy siedemdziesiąt lat temu zacząć polskiej historii Koszalina. Witam serdecznie przybyłe delegacje Stowarzyszenia Przyjaciół Koszalina i Pionierów Koszalińskich, Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polski i byłych więźniów politycznych, Związku Żołnierzy Wojska, Polczele, Wojska Polskiego na czele z prezesem Zarządu Rejonowego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, panem pułkownikiem Józefem Kisielnickim. Witamy serdecznie przedstawicieli Klubu Generałów Wojska Polskiego z panem generałem Witoldem Nietkiem, wieloletnim komendantem Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Obrony Przeciwlotniczej. Witamy przedstawicieli Stowarzyszenia Żołnierzy ósmych Dywizji. Witamy przedstawicieli Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, Stowarzyszenia Sybiracy, Stowarzyszenia Dzieci Wojny. Szczególnie gorąco witamy przedstawicieli ruchów obywatelskich, a gorąco witam przedstawicieli Stowarzyszenia Lepszy Koszalin. Witamy przedstawicieli również partii politycznych. Szanowni Państwo, serdecznie witamy na naszej dzisiejszej uroczystości przybyłego specjalnie na tą uroczystość proboszcza parafii prawosławnej, dziekana Okręgu Koszalińskiego, księdza Mikołaja Lewczuka. Witam serdecznie wszystkich mieszkańców Koszalina. Szanowni Państwo, pomni milionów ofiar drugiej wojny światowej oraz pomni śmierci pochowanych tu, na cmentarzu wojennym żołnierzy Armii Radzieckiej, dwustu osiemdziesięciu trzech żołnierzy radzieckich, którzy polegli w walce o oswobodzenie Pomorza i Koszalina z hitlerowskiego faszyzmu, wyrażamy im wdzięczność i składamy hołd ofierze ich życia.
W wolnej i demokratycznej Polsce, tu, na ziemiach zachodnich i północnych, przejętych przez Polskę w wyniku zwycięskich bojów Armii Radzieckiej i Wojska Polskiego wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, jako mieszkańcy polskiego Koszalina chylimy głowy nad grobami bohaterów. Swoją obecnością dokumentujemy historyczną prawdę o ich dokonaniach, wierząc, tak jak jest przesłanie na tym krzyżu prawosławnym, że oddali swe życie, aby inni mogli żyć. Polegli, by tu, teraz sławiła wolność mowa polska. Ich czyn jest wieczny, a pamięć nieśmiertelna. Ktoś powiedział, że historia to jest taki skoroszyt, z którego kartek się nie wyrywa, a do którego kolejne kartki się dokłada. Cześć ich pamięci. Proszę teraz o wiersz yy, pod tytułem Hełm, który zaprezentuje pani Ewa Adel-Adamczyk. Bezpośrednio ze szczyteczką.
Hełm. Tam, gdzie pomorskiej sosny cień w głębi jeziora tonie, znalazłam wyszczerbiony hełm, trafiony kulą w gwiezdny promień. Przede mną była tu już rdza i wiatr go nieraz muskał, a hełm pod każdym tchnieniem grał jak wyrzucona na brzeg muszla. Nie mógł zapomnieć tamtych dni, po których ślad się ściera. Gdy gwiazdozbiorem chłopcy szli, ochraniał skronie bohatera. Razem mijali gruzy miast, słuchali kul jak świerszczy, a wieczór ponad nimi gasł, zakuty w jezior pierścień. Machorki dym na skroniach legł, na sosnach śnieżne ptaki, a potem zniknął dym i śnieg i była cisza przed atakiem. Nie wiem, skąd żołnierz hełm ten niósł, czy z Gruzji, czy z Tobolska, lecz wiem, że po to padł, by tu sławiła wolność mowa polska.
Dziękuję serdecznie. Bardzo proszę księdza dziekana Mikołaja Lewczuka o odprawienie egzekwie prawosławnej, tak zwanej panichidy, czyli modlitwy za zmarłych.
Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий,
святый бессмертный,
помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый
бессмертный, помилуй
Аллилуйя, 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 глас осьмый.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Аллилуйя, аллилуйя,
Аллилуйя, аллилуйя,
аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глубиною мудрости человека любнася строяй, и полезное всем подавай едине Содетелю. Упокой, Господи, души раб Твоих, на Тя бо упование возложиша Творца и Зиждителя.
и Бога нашего.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Твоих, зде захороненных, погибших воинов, Павла, Григория, Петра, Василия, Николая, Виктора, Петра, Николая, Иоанна, Виталия, Леонида, Емельяна, Иакова, Василия, Василия, Андрея, Дмитрия, Николая, Никиты, Дмитрия, Николая, и помилуй, Владимира, Николая, Якова, Якова, Михаила, Алексея, Павла, Николая, Алексея, Григория, Симеона, Иоанна, Давида, Сергия, Валентина, Луки, Валентина, Александра, Архипа, Захария, Леонида, Льва, Бориса, Владимира, Александра, Николая, и сродников Иакова, Георгия, Георгия, Андрея, Александра, Иоанна, Михаила, Иоанна, Николая, Иоанна, Михаила, Николая, Иоанна, Алексея, Иоанна, Алексея, Павла, Гавриила, Николая, Владимира, Иоанна, Дмитрия, Алексея, Леонтия, приснопоминаемых Иоанна, Николая, воинов, Владимира, Игнатия, Николая, Федора, Виктора, Анатолия, Дмитрия, Федора, Александра, Николая, Дмитрия, Михаила, Петра, Алексея, Леонтия, Петра, Стефана, Константина и всех сродников, и оеже проститеся им всякому вольному же и невольному. Милости Божия, Царства Небесного, оставление грехов Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже духов и всякие плоти, смерть поправи, дьявола упраздниви, живот миру даровавый сам Господи, покой души усопших рабов Твоих, всех захороненных, воинов на поле брани, где убиенных, вместе светлыми, всезлатными, все покойнее отнюдь же обиды, болезнь, печаль, воздыхание, всякое согрешение словом, делом, помышлением, яко благий человек, любовь, всех места, веки живых, не соверши, ибо не кроме греха, правда Твоя, правда во веки, слово Твое истина.
Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших раб Твоих, воинов зде захороненных, приснопоминаемых создателей святого храма сего, всех отец и братьев зде захороненных на кладбище сем, всех православных христиан и всех христиан, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым Духом, ныне и присно и во веки веков. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим,
Без истления Бога Слова рождшую,
сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно
и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй. Благослови.
Живым и мертвым Бог Христос, истинный Бог наш, молитвы пречистые Своей Матери души от нас, почивших и захороненных воинов, на поле брани убиенных, семя их правых и учениц в недрах Авраама покоит праведный причтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбие. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, приснопоминаемым зде захороненным воинам, и сотвори им вечную память. Вечную память. Вечную. Wieczny odpoczynek racz dać im, Panie, a światłość wiekuista niech im wiecznie świeci. Oddaliście swe życie, aby inni mogli tutaj żyć. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Koszalińskiego Komitetu Obrony Lewicowych Tradycji, Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i Stowarzyszenia Przyjaciół Koszalina i Pionierów Koszalińskich. Bardzo proszę.
Proszę o złożenie kwiatów i zniczy delegacje Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, Klubu Generałów Wojska Polskiego oraz Stowarzyszenia Żołnierzy ósmych Dywizji.
Кудрявый, клен зеленый лист лесной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да наш кудрявый лесной.
Proszę o zapalenie zniczy przez przedstawicieli Polskiego Związku Emerytów, Rencistów, Inwalidów. I również zapraszamy pozostałych mieszkańców Koszalina. Marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Armia Radziecka, dokładniej oddziały trzeciego Korpusu Gwardyjskiego generała Panfiłowa zdobyły niemiecki wówczas Koszalin. Na tym cmentarzu pochowanych jest dwustu osiemdziesięciu trzech żołnierzy, którzy zginęli w walkach o Koszalin w dniach trzeciego marca, czwartego marca i piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jak mówi przesłanie na krzyżu prawosławnym, ci żołnierze oddali swe życie, by inni mogli żyć. I uważamy, że tym żołnierzom, którzy polegli w walkach o wyzwolenie Koszalina z niemieckiego faszyzmu, należy się cześć i szacunek. I od tego momentu zaczęła się historia polskiego Koszalina. Zaczęli napływać osadnicy i dziś mamy możliwość mówić polski w Koszalinie po polsku i cieszyć się z wolnego, demokratycznego państwa.
No i dziękuję bardzo, super.